Cześć, nazywam się Mikołaj Rakowski i właśnie podpisałem swój pierwszy profesjonalny kontrakt z Wartą Poznań. W pierwszej gimnazjum zdecydowałem się na przyjście do Warty, tu do Poznania. No i tak zostało. Do pierwszej liceum zdecydowałem się na wypożyczenie do Lechii Gdańsk. Przez 2 lata tam grałem, trenowałem, rozwijałem się. W wieku 16 lat trener jeszcze Nemec mnie zaprosił na treningi w pierwszym zespole. No myślę, że było to cenne doświadczenie i dobrze wspominam też ten okres. Dla mnie jest to bardzo duże wyróżnienie. Mój pierwszy naprawdę kontrakt, zawsze jest to jakieś tak naprawdę wydarzenie w moim życiu. No i teraz będę się starał jak najszybciej przebić do pierwszej osiemnastki, pierwszego składu. Zobaczymy, jak to dalej się potoczy. Ja występuję przeważnie na defensywnym pomocniku, czasami też mnie trener ustawia wyżej, na ósemce. Myślę, że mocno się czuję w prowadzeniu piłki, dobrym przerzucie, myślę uderzeniu i myślę, że to są takie moje główne cechy.